Zaledwie w zeszłym miesiącu prezentowałem dla Was na tym kanale Renault Arkana, jednak był to model przed faceliftingiem i w tamtym materiale wspominałem, że mija się z celem testowanie tego samochodu jako auta nowego, gdyż już nie było dostępne w sprzedaży. Dziś obok mnie już model po faceliftingu w topowej odmianie Esprit Alpine i w tym materiale postaram się Wam pokazać, co się zmieniło podczas faceliftingu, czym wyróżnia się wersja Esprit Alpine i czy facelifting wprowadził jakiekolwiek zmiany, jeśli chodzi o prowadzenie i właściwości jezdne. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki! Facelifting Renault Arkany zmienił kilka detali, dzięki czemu auto ma wyglądać nieco bardziej nowocześnie i nieco wolniej się starzeć. Choć muszę przyznać, że ten samochód ma design naprawdę bardzo udany i pomimo, że jest na rynku de facto od dwa tysiące dziewiętnastego roku, to stylistyka jest naprawdę bardzo udana. Zmiany, po pierwsze, przednie światła zostały odmienione, jeśli chodzi o nitkę świateł dziennych. Wciąż mamy łezkę do dołu, jednak górna część ma troszeczkę inaczej zaprojektowane światła dzienne i teraz reflektory są zawsze w technologii L E D owej. Atrapa chłodnicy, kształt pozostał bez zmian. Jednak po pierwsze, inne wypełnienie stylizowane na małe logotypy Renault, oczywiście nowy znaczek francuskiej marki, a zderzak również został odmieniony. O ile wersja podstawowa nie wyróżnia się i przypomina bardzo wersję przed faceliftingiem, tak już od wersji Techno mamy odmieniony przedni zderzak z listwą w stylistyce Formuły jeden, a w topowej wersji Esprit Alpine jest ta listwa w kolorze srebrnym, dzięki czemu jest bardziej podkreślona, prezentuje się to nieco lepiej. Wypełnienie na dole również odmienione i podobnie jak przed faceliftingiem mamy prawdziwe przeloty powietrza. Linia boczna pojazdu, minimalne odświeżenie, jeśli chodzi o topową odmianę Esprit Alpine. We wcześniejszych wersjach, takich jak R S Line czy E-Tech Engineered, po prawej stronie mieliśmy tutaj dodatkową naklejkę. Teraz mamy oznaczenie Esprit Alpine, troszeczkę odświeżoną dolną część takim, taką satynową szarością, również czarne wykończenie i zupełnie nowe felgi. dziewiętnaście cali, bardzo ładny wzór z oznaczeniem Alpine i centralnie logotypem Renault. Prezentuje się to bardzo agresywnie, jest to wzór dużo ciekawszy niż w wariantach przed faceliftingiem. Nie mamy już chromowanego wykończenia. Renault Arkana nie jest już dostępna z jakimikolwiek chromowanymi wykończeniami i teraz mamy różne odmiany czerni, a więc lusterka boczne są czarne, błyszczące, podobnie jak obramówki szyb na dole, a także słupki B i C oraz płetwa rekina na dachu. Jeśli chodzi o tył, tutaj znajdziemy kilka zmian. Po pierwsze, jak widzicie, mamy odmienione Tylne światła, które teraz są przeszklone, nie są czerwone jak przed faceliftingiem. Oczywiście jest nowy znaczek Renault centralnie. Wydaje mi się również, że jest on troszeczkę większy. Przeliterowany napis Arkana centralnie. Oznaczenie E-Tech Hybrid po prawej stronie, teraz w kolorze czarno-niebieskim, też minimalna zmiana. I gdy mamy taki lakier jak w naszym egzemplarzu, przepiękny, błękitny, błękitno-niebiesko, nawet troszeczkę wchodzący w zielony i swoją drogą dobrze wyglądający, to mamy ten element nieco bardziej podkreślony. W poprzednim egzemplarzu to było wszystko czarne, przez co nie wyglądało tak dobrze. Jednak gdy mamy taki żywy lakier, to prezentuje się to jak najbardziej w porządku. Tylny zderzak wygląda niemalże identycznie, a więc mamy srebrne wykończenie i czarne końcówki układu wydechowego, które są niestety atrapami. Prezentuje się to z jednej strony ciekawie stylistycznie, z drugiej strony niestety są to tylko atrapy. A jeśli chodzi o bagażnik, oczywiście klapa wciąż unosi się ręcznie, pojemność bagażnika nie zmieniła się, wciąż jest to czterysta osiemdziesiąt litrów, gdy mamy wersję full hybrid. Jednak zmieniło się troszeczkę w środku. Na początek nie mamy żadnych praktycznych rozwiązań, podobnie jak przed faceliftingiem, brak haczyków, brak gniazdka dwanaście woltów. Mamy oświetlenie żarówkowe po lewej stronie, które jest wyłączone z uwagi na to, że samochód zbyt długo już stoi na postoju. Pod podłogą tutaj mamy zmianę. Gdy ją zablokujemy w ten sposób, to znajdziemy podwójną podłogę. Wcześniej mieliśmy tutaj koło zapasowe i cały steropian wypełniony przegródkami na konkretne elementy. Teraz tego nie ma. W naszym samochodzie mamy dedykowaną apteczkę również z gaśnicą. Pozbądźmy się tego elementu. Jest to na rzepy bardzo przyjemne rozwiązanie. I teraz, gdy pozbędziemy się również podłogi, to zobaczycie, co tak naprawdę się zmieniło. I teraz mamy drugą wykładzinę, którą również możemy usunąć. I teraz, jak widzicie, nie mamy koła zapasowego, mamy steropian i na dobrą sprawę jedynie znajdziemy tutaj oczko do holowania, nic więcej tutaj nie ma. Cała ta przestrzeń nie jest zagospodarowana z uwagi właśnie na system baterii. Tego elementu możemy to wyjąć? Możemy to wyjąć. O, gdy pozbędziemy się tego steropianu i nie uszkodzimy żadnej kamery, to jak widzicie, tak prezentuje się podłoga Renault Arkana w wersji hybrydowej. Nie mamy tutaj już żadnych możliwości montażu dodatkowych elementów. Jest taki dodatkowy element, aby coś zablokować. Nie do końca wiem, do czego miałoby to służyć. W tym miejscu mamy jeszcze taką mikroszczelinę, a więc coś w ostateczności możemy w tym miejscu przewozić, choć nie wiem, jaki byłby tego sens. Całościowo bagażnik Renault Arkana jest naprawdę bardzo duży. Brakuje praktycznych rozwiązań, brakuje gniazdka dwanaście woltów.
Jednak nadrabia swoją pojemnością. Wnętrze Renault Arkana po faceliftingu nie przeszło praktycznie żadnych wizualnych zmian, choć był potencjał, aby wprowadzić kilka zmian. Po pierwsze, deska rozdzielcza wygląda dokładnie tak samo i nie mam do tego najmniejszych zastrzeżeń. Jest to design bardzo podobny do Renault Clio i design, do którego się już po prostu przyzwyczailiśmy. Wykończenie jest troszeczkę inne, a więc porównując to z E-Tech Engineered nie mamy tego złotego paska. Wszystkie wykończenia są w kolorze srebrnym, jest to bardziej spójne niż właśnie w tamtym egzemplarzu. Nowością jest takie ciekawe, strukturalne minimalnie wykończenie. To jest plastik, to nie jest prawdziwe drewno. Bardzo ciekawa imitacja, podobnie z boku to wszystko jest takie miłe w dotyku wręcz. Esprit Alpine wyróżnia się troszeczkę innymi fotelami, a więc mamy imitację skóry z alkantarą, centralnie oznaczeniem Alpine, niebieskim przeszyciem, drobną flagą Francji, bardzo podobnie jak w modelach Volvo i na boku również, na drzwiach wykończenie imitacją skóry, alkantarą i ponownie mamy flagę Francji, tym razem z nici. Prezentuje się to bardzo przyjemnie. Kierownica jest dokładnie taka sama jak w wersji przed faceliftingiem, tylko mamy już nowe logo Renault. Na dole nie znajdziemy żadnego znaczka Alpine, co przydałoby się wręcz w tym miejscu. To, do czego mam zastrzeżenia, jeśli chodzi o facelifting, to nie wprowadzono tutaj zmian, na które był po prostu potencjał. Dla przykładu, wybierak kierunku jazdy jest bardzo duży, podobnie jak w innych modelach, jak w Capturze. Wygląda on dokładnie tak samo i wygląda dokładnie tak samo jak w Arkanie przed faceliftingiem. Jednak w najnowszych modelach Renault mamy już wybierak na kierownicy. Do niego trzeba się przyzwyczaić, jednak jest to rozwiązanie, które zabiera mniej miejsca, a więc można było zainstalować tutaj wybierak kierunku jazdy z Australa czy z Espasa i w tym miejscu zrobić troszeczkę więcej miejsca. Cały ten tunel środkowy można było po prostu lepiej zagospodarować, skoro to wszystko jest przewodowe. Zmian w tunelu środkowym niestety nie mamy żadnych, a więc mamy miejsce na odłożenie karty, dwa miejsca na napoje, przycisk od hamulca ręcznego, ogromny wybierak kierunku jazdy, a w tym miejscu znajdziemy miejsce na odłożenie telefonu z ładowarką indukcyjną, gdzie duże telefony wciąż mieszczą się bez najmniejszego problemu. Dwa gniazda U S B wciąż starszego typu oraz gniazdko dwanaście woltów. Jest również jack do podłączenia iPoda. Dalej konsola centralna również nie przeszła żadnych zmian. Klimatyzacja jednostrefowa z ładnymi chromowanymi gałkami. Dalej mamy belkę od najważniejszych funkcji i wyświetlacz od systemu inforozrywki, który również nie przeszedł żadnych zmian, a można było już wprowadzić Android Automotive, podobnie jak w Australu, Espasie czy Megane E-Tech. Za kierownicą wyświetlacz zamiast tradycyjnych zegarów, występuje on w każdej wersji wyposażenia bez żadnej dopłaty. Możemy go spersonalizować, wybrać, jakie konkretne informacje chcemy mieć w tym momencie na ekranie, jak najbardziej w porządku, a dodatkowe przyciski funkcyjne znajdziemy po lewej stronie, a więc Line Assist, regulacja jasności, wyświetlacze oraz podświetlenia różnych lampek, poziomowanie przednich świateł oraz przycisk do podgrzewania kierownicy. Jeśli chodzi o ilość miejsca, nie można narzekać, mieszczę się bez najmniejszego problemu. Tym razem również nie narzekam na wysokość, ponieważ w naszym egzemplarzu nie mamy opcjonalnego szyberdachu. Kierownica jest regulowana w obu płaszczyznach, fotele są regulowane elektrycznie, a więc również bardzo szeroki zakres regulacji, możemy je dostosować w aż sześciu płaszczyznach, a więc bez problemu powinniśmy zająć odpowiednią pozycję dla naszej postury. Całościowo wnętrze wypada naprawdę przyjemnie. Jednak Renault miało możliwość wprowadzenia tutaj więcej zmian, aby auto było bardziej nowoczesne i nie odstawało od innych, nieco większych modeli. Drugi rząd siedzeń Renault Arkana nie przeszedł żadnych zmian, jest dokładnie tak samo jak przed faceliftingiem. Różnicą względem poprzednio prezentowanego dla Was egzemplarza to jest fakt, że tak jak powiedziałem Wam wcześniej, nie mamy szyberdachu, a więc nie mamy tego odstającego elementu, który ograniczał nam widoczność. W nim były oczywiście wszystkie elementy od odpływów szyberdachu. Jeśli chodzi o ilość miejsca, podobnie jak wcześniej, na nogi mieszczę się bez najmniejszego problemu, na wysokość mieszczę się niemalże na styk, jednak jak najbardziej jest w porządku. Z praktycznych rozwiązań mamy siateczki w oparciach przednich foteli, mamy nawiewy od klimatyzacji, dwa porty U S B typu A oraz gniazdko dwanaście woltów. Mamy również podłokietnik bardzo miękki z dwoma miejscami na napoje, więc jak najbardziej jest w porządku. Podłokietniki, zarówno ten boczny, jak i centralny, są na niemalże identycznej wysokości, a więc podróżowanie jak najbardziej może być przyjemne. Różnicą wersji Esprit Alpine jest nowa tapicerka z niebieskimi przeszyciami. Prezentuje się to bardzo dobrze, jednak nie ma alkantary jak w pierwszym rzędzie siedzeń, jednak boczki już mają wykończenie alkantary i przeszycia w kolorze flagi Francji. Plastiki twarde, podobnie jak przed faceliftingiem, dekory podobnie jak z przodu, już tym nowym wykończeniem. Całościowo nie ma rewelacji, jednak tak jak mówiłem Wam podczas mojego testu tego samochodu sprzed miesiąca, w tym segmencie nie możemy mieć zbyt dużych oczekiwań, jednak mimo to Arkana wypada naprawdę bardzo dobrze. Przechodząc do danych technicznych Renault Arkana, to aktualnie model występuje w trzech wersjach napędowych. Po pierwsze, mamy silnik jeden trzy trzycylindrowy o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych lub stu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych i do tego mamy hybrydę z silnikiem jeden sześć już czterocylindrowym, jednak wolnossącym, mającym zaledwie około dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, do tego silnik elektryczny i całościowo układ generuje sto czterdzieści trzy konie mechaniczne i dwieście pięć newtonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Dokładnie taki napęd znajduje się w naszym dzisiejszym egzemplarzu. I ta specyfikacja jest specyfikacją dedykowaną do miasta. Mamy miniaturową baterię, zaledwie jedna i dwie dziesiąte kilowatogodziny, czas do setki to prawie jedenaście sekund, prędkość maksymalna około sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. I przechodząc już dalej, zapnijmy pasy, przejedźmy się tym samochodem. Przechodząc dalej, taki układ napędowy to jest bardzo przyjemna konfiguracja do jazdy na co dzień, właśnie gdy jesteśmy w mieście. I ten układ napędowy, podobnie jak przed faceliftingiem, niestety nie sprawdza się za dobrze, gdy wyjedziemy gdzieś w trasę. Jazda na autostradzie to, tak jak mówiłem Wam wcześniej, to są wyniki na poziomie siedmiu do ośmiu litrów. Jeśli mamy cięższą stopę, spokojnie osiągniemy wyniki na poziomie dziesięciu litrów na każde sto kilometrów. A w mieście możemy liczyć na wyniki na poziomie czterech i pół do pięciu litrów, choć bardziej będą to wyniki w stylu sześciu litrów na każde sto kilometrów. Auto jest bardzo komfortowe na co dzień. Układ kierowniczy bardzo dobrze przekazuje mi informacje, co dzieje się z przednimi kołami, a układ hybrydowy bardzo sprawnie przełącza się pomiędzy silnikiem elektrycznym a spalinowym. W tym samochodzie mamy skrzynię wielostopniową od Renault, która zarządza tym wszystkim. Nie mamy tradycyjnego sprzęgła i stabilizatorów. Ich rolę pełni dodatkowy silnik elektryczny, który to wszystko spina i o dziwo nawet to całkiem dobrze działa. Skrzynia ma, powiedzmy, trochę zawahania, jakie aktualnie ma uruchomić przełożenie, jednak zazwyczaj działa to całkiem dobrze. Problem pojawia się, gdy chcemy dynamicznie przyspieszyć, tak jak teraz. Mamy włączony bliżej nieznany mi bieg, ponieważ nie informuje ten samochód, na jakim aktualnie jest przełożeniu. Gdy chcemy nagle depnąć, nie jest to zbyt dynamiczne, jest bardzo płynne, ponieważ najpierw ten samochód przyspiesza z silnika elektrycznego, a dopiero później w razie potrzeby uruchamiany jest silnik spalinowy. Jednak całościowo powoduje to sytuację, że chcemy nagle przyspieszyć, to prawie nic się nie dzieje. Niestety ten samochód do najbardziej dynamicznych nie należy, do również najbardziej sportowych. Nie jest to samochód, który będzie się odwdzięczał dynamiką. To jest samochód, który ma generować jak najniższe zużycie paliwa i w tym jest całkiem dobry, jeśli chodzi o jazdę w mieście. Jeśli chodzi o jazdę w trasę, no to już niestety niekoniecznie. To, co jest ciekawe, jeśli chodzi o Renault Arkanę, to cennik tego samochodu w standardzie zaczyna się od stu dwudziestu sześciu tysięcy dziewięciuset złotych w podstawowej wersji wyposażenia, tylko z jakiegoś powodu ten cennik zaczyna się nie od najniższej ceny, ponieważ wersja z silnikiem jeden trzy o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych w podstawowej wersji wyposażenia to sto dziewiętnaście tysięcy dziewięćset, a więc siedem tysięcy mniej. Wersja Esprit Alpine, topowa, sportowa, usportowiona z wyglądu odmiana, to wydatek sto czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset złotych. Jednak nie jest to z hybrydą taką jak w naszym egzemplarzu, tylko z silnikiem jeden trzy, jednak tym mocniejszym, oznaczonym przez Renault jako wersja sto sześćdziesiąt. Dopłata do wersji E-Tech Hybrid to jest dodatkowe trzy tysiące złotych, a więc taki egzemplarz jak nasz, bez opcjonalnego koloru, to jest wydatek stu czterdziestu dziewięciu dziewięciuset złotych. Do tego możemy dokupić lakier jak w naszym egzemplarzu, jednak wszystko inne, co widzicie w tym samochodzie, jest bez żadnej dopłaty. To wszystko jest w tym samochodzie w standardzie. I o dziwo jest to taniej niż przed faceliftingiem. Czyli ten samochód z uwagi na zmiany na rynku stał się modelem tańszym. sto pięćdziesiąt tysięcy złotych za naprawdę bardzo dobrze wyposażoną Arkanę to już nie jest tak drogo, jak było wcześniej. I całościowo patrząc na niego w wersji Techno, a więc tej średniej wersji wyposażenia, wciąż mając już lekko usportowiony wygląd, tylko tabelka F jeden jest w kolorze nadwozia, nie mamy alkantary, nie mamy skóry, niebieskich przeszyć. To jest wydatek około stu trzydziestu trzech tysięcy złotych, z hybrydą jest to około sto czterdzieści tysięcy złotych. I całościowo wypada to już naprawdę bardzo przyjemnie. Tylko trzeba pamiętać, że to jest samochód, który będzie się sprawdzał z hybrydą tylko i wyłącznie w mieście. Jeśli planowalibyście tym samochodem jeździć nie tylko po mieście, lecz również gdzieś w trasy, to wydaje mi się, że dużo rozsądniejszym wyborem będzie silnik jeden trzy o mocy stu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, ponieważ ten silnik jest naprawdę bardzo udany. Miałem okazję go testować w Nissanie Qashqai, a więc odsyłam do tego materiału, jeśli jesteście zainteresowani. Całościowo Renault Arkana nie jest samochodem bez wad, jest samochodem dość dużym, praktycznym, ma bardzo duży bagażnik, jednak brakuje w nim rozwiązań typu haczyki, gniazdko dwanaście woltów. Jednak z drugiej strony wnętrze może nie jest najbardziej przestronne, jednak jak najbardziej można tutaj podróżować, nawet mając metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Drugi rząd siedzeń również bardzo dobrze wypada, a w wersji Esprit Alpine auto jest naprawdę bardzo udane stylistycznie, zarówno jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, jak i wewnętrzny. Auto może się po prostu podobać. Stylistycznie jest to crossover coupé, a więc model, który niemalże nie ma konkurencji. Gdy debiutował, to nie miał żadnej konkurencji. Dziś ma już konkurencję w postaci Peugeot czterysta osiem, a gdy naciągniemy wymiary, to również w postaci Citroena C pięć X. Arkana jest jednak naprawdę modelem bardzo udanym, świetnie się prowadzi. Facelifting wprowadził kilka udogodnień. Nie zmieniło się niestety tak dużo, jak mogło, jednak całościowo wciąż wypada to naprawdę bardzo przyjemnie. I cena sto pięćdziesiąt tysięcy złotych za niemalże wszystko mającą wersję również nie wypada źle. Taką wyposażoną, wypchaną wersję konfigurujemy za około sto sześćdziesiąt do stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych z opcjonalnym zestawem audio, szyberdachem i dodatkowym innym wyposażeniem, więc również nie wypada to aż tak źle, a otrzymujemy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat Renault Arkana po faceliftingu w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!